Znowu przycięło? O, to tylko na sekundę. Okej, tu każemy wybudować katedrę i może drogi kawałek. Okej, tu też drogi kawałek. Nie cierpię zakrętów takich. No, Holender za długa. O, Treasury Balance. Budżet nam się kurczy, ale to nie ma znaczenia, zaraz będzie.
Our treasury balance is negative.
Zaraz będzie jakiś eksport zrobiony. Nie lubię takich zakrętów, bo później się nie da przy tym nic wybudować. Holender, no. No, spokój, okej, dajmy dalej. I tu dołączymy, okej. Jak to z prądem jest, okej.
Presidente, our treasury balance is currently below.
Tropico is currently short on cash. Penultimo, what is your stance on the situation?
I blame you, Sonny. I refuse you take me. You are blocking the economy.
Oh, all right then. Is eight o'clock tomorrow okay?
O, już kasa wróciła. Musimy chwilę może poczekać. O, już jest, już jest dobrze z pieniędzmi.
The Association of Tropican Officers has written.
Więc włączamy tu klimatyzację, żeby mi się wygodnie żyło. Prądu jest, jest. Okej.
Presidente, please accept my congratulations on the good work you have done on Saint Clara.
Literacy program. I gdzie to? Wyspa pieniędzy ma dużo, więc kasa poleci na moje Swiss account. A co, niech będzie. Może w tej chwili dobudujemy, o, zburzymy kawałek tej drogi, bo mi będzie przeszkadzać. Okej, i dobudujemy, dobudujemy doki, gdzie one są. Oczywiście trzeba blueprints, jakby jeżeli inaczej. No, już się muszę zmieścić. O, tutaj. Teraz jeszcze kawałek drogi. Niech będzie. Nie wiem, jak to zwiększyć to happiness. Gdzie to?
My son, do you know what all Tropicans should do more often?
Może jakiś edykt wydamy.
Unsurprisingly, the answer is not drink rum.
O, nie wiem. O, Papa Visit. Niech będzie. Jak, jak to ich nie zadowoli, to ja nie wiem co.
Jewelry nie. Wybudowanie Army Base. Niech będzie.
Tally ho, old boy.
Zbudujemy sobie wojsko.
Sir, the army is...
Najpierw trzeba zbudować Armory, żeby mieć generałów. A dodatkowo Army Base oczywiście trzeba zapłacić. Holender nie ma miejsca. No nie mówcie, że tu też nie ma. Okej. Okay. Mamy trzy tysiące, nie mamy pieniędzy. Tornado. Popatrzcie.
Sir, an enemy tornado has infiltrated our defenses.
Co robi tornado? Dewastuje wszystko. Niezbyt dobrze, ale cóż na to poradzimy. Okej. Tornado będzie trochę szalało po tej naszej mieścince. Mam nadzieję, że nie będzie strasznych zniszczeń. Tu jest jedna farma zburzona. Jeden budynek mieszkalny zburzony.
We managed to get the economy back on.
Na razie nie mogę nic zrobić, dopóki tornado szaleje. No, idźcie sobie. Druga farma zburzona. O, tu jeszcze jedna. Szlag by to trafił. No nie myślę, że kolejna farma zburzona. Nie, tylko nie moje cygarety, no. Kościół. Uff, ja pierdziule. dziesięć ludzi zginęło, pięć budynków zniszczonych. Szlag by to trafił.
The tornado retreated, Presidente. Let's uh, take a look at our island.
Tam pół biedy wydać kasę na, na odbudowę, tylko znowu będzie trzeba czekać pół roku, żeby cokolwiek urosło. Mam pieniądze, mam, robimy quick build, quick build, quick build. No to już jest zbudowane, dobrze. Coś tu jeszcze jest? A, tu jest jeszcze jedno.
Why don't you try Presidente cereal?
Okej.
Completely organic for people like you, Sonny.
Zobaczymy, czy są jakieś nie, nie bezdomnych ludzi szansy.
It's made from stuff that even animals won't eat.
New cereal can be organic enough.
Jest coś? Tu jest kilka.
The Presidente brand doing okay then?
Ale nie jest, nie jest tragicznie.
Sure, Presidente's so popular, everything with his name sells.
Ok, generałów mamy. Mamy armię. Jest ok. I teraz entertainment. Trzeba polepszyć entertainment, czyli budujemy różne rzeczy. Cosmic Pin na pierwszy rzut oka. Kosztuje, Quick Build kosztuje bardzo dużo, więc będzie trzeba poczekać, aż zostanie faktycznie zbudowany. Co to jest kolejne zadanie jakieś? Oil. Nie, bo nie będę miał czasu go wy... wybudować. O, idzie, idzie do góry.
Presidente. May.
Pięknie idzie. No popatrzcie, jak to poszło dobrze. Powinien entertainment podskoczyć do góry. Choć troszkę. Łoch, ale im się nudziło. Religion podskoczyło, entertainment też. Zbudujmy jeszcze coś. Nie mamy pieniędzy, no to musimy poczekać chwilę. Tu może wybudujemy kawałek drogi. Nie, nie wybudujemy, bo nie mamy czeczingi. Five near gardens. No możemy zrobić.
I don't mean to criticize, but the concrete around here is...
O ile przyjdzie kasa. Dostaliśmy zapomogę. Już jesteśmy w plusie. Okej. Był też tam eksport. Spoko, spoko. Budujemy co ona chciała. Gardens. Tak, no to dobrze, zbudujemy jej gardensy. No tu się już nie zmieści, tu się nie zmieści. No, coś mi się przycina dzisiaj. Okej. Raz, dwa, trzy. O, i mamy pięć chyba. Jest pięć. Okej, zbudowane. Jeszcze ciągle im mało entertainment, więc można wybudować coś jeszcze.
Tropico's population has reached two hundred and fifty people. We are slowly but surely turning into the China of the Caribbean.
Movie theater, kino. Wszyscy lubimy kino, nie? Kiroki. No zaraz się wybuduje. Overall happiness jest czterdzieści pięć. Jak tam szkoła? Graduate pięćdziesiąt jeden, siedem i trzydzieści dwa. Bardzo ładnie. Pieniędzy mamy mało. Zaraz przyjdą ludzie do kina. Poglądać sobie film ku chwale El Presidente, bo innych nie pozwolą puszczać. World Premieres, no dobra.
Coś tu chcą. Damy im, a i nie damy, nie mamy w tej chwili pieniążków. Wszyscy są zatrudnieni, wszyscy.
Comrade, do you have a plan?
Zobaczmy jeszcze, jakie mamy inne budynki rządowe. Wszystko jest w zasadzie zrobione. Nuclear program to później. Police station. No dobra, zrobimy police station. Okej. Żeby było bezpieczniej. Jak tam z tym entertainment? Nadal kiepsko. O, dali mi trzydzieści tysięcy, bardzo ładnie.
My friend, I know I promised.
Niech będzie edyk, ideologia. Ups, nie, tu gdzie to była edukacja.
Presidente, I have some.
No co mnie tam? Zaliczone, zaliczone. Kolejny jakiś entertainment trzeba, zbudujemy pub.
Presidente's upcoming bestseller is out today. It shows the romantic soul behind the harsh surface, touching on deep existential and philosophical themes.
Zmieści się tu? Holender nie. Tu się zmieści? Też nie. Tu też nie. No, mam pecha, nigdzie się nie chce zmieścić.
Sounds wonderful. What's the book's title?
No, niech będzie tu w takim wypadku.
How not to get caught.
No. Childhood Museum. Wybudujemy sobie jeden tu. No, jeszcze coś. Restaurant. Niech będzie tu. Kabaret. Nigdzie się nie mieści. To może stać tu. Jeszcze coś możemy, co mi tam. Nightclub. Gdzieś go musimy wcisnąć. Niech będzie tu, a jeszcze tu wybudujemy apartamenty. Z dwa. Mamy tam pieniędzy trochę? Mamy troszeczkę. Niech będzie quick build. pięć tysięcy dużo, bo nie mamy aż takich zasobów do przeznaczenia w tej chwili. To ile kosztuje? tysiąc sześćset. No to wybudujemy. To ile kosztuje? cztery tysiące sześćset to mało, więc po prostu to można zbudować. Szkoda czasu pracownikom zawracać głowę.
Okej, okej. Statek przypłynie za dwa miesiące. Tutaj zaraz będzie. Gdzieś tu już powinien być. O, jest. Pewnie coś wyeksportujemy, więc się kaska pojawi. Entertainment już podskoczy do dwudziestu ośmiu.
Rejoice, Tropico! The new house of the Lord has opened its doors to all faithful followers.
Father Esteban, it's a pub, not a church.
I know, silly girl. We must be progressive and take every opportunity to praise his name.
O właśnie, sprzedaliśmy coś, jest trochę kaski. Jeszcze jakiś entertainment tu mamy. Okej, niech będzie to się zmieści. Powiedzmy tutaj jakieś ogrody się zmieszczą, a tu niech będzie jeszcze jeden apartament. No a co nam szkodzi? I włączamy klimkę. Open doors, może tylko na razie skilled workers. Co dalej? osiemnaście tysięcy. Ok, i tu klimatyzacja jest włączona. Tu jest kolejny. Trochę revenue trzeba było podreperować, bo tu ciągle nam pras, pra, brakuje kasy. Okej, myślę, myślę, pomyślę. Może nad tymi bananami w końcu się skupimy. Pracują wszyscy? Mało ludzi pracuje tutaj. Dlaczego? Trzeba jeszcze jeden budynek mieszkalny wybudować. dwadzieścia tysięcy. Dobra, może tu sobie damy spokój z tej strony. Czekaj, tu coś mamy miejsce. Zobaczmy, co tu będzie rosło. O, nie to. E, farma to nie, tobacco nam niepotrzebne. Tam gdzieś banany były, gdzie tu jest, są. O, możemy budować.
Dobra. Wybudujemy ich tutaj kilka sztuk. Jedna, druga, trzecia, czwarta. A, mamy miejsce, możemy. Teraz trzeba drogi kawałek. I tak jak wcześniej, nie przy samej farmie, bo miejsca nie będzie. Holender tu za blisko. Ach, zwaliłem. No dobra, niech będzie. Okej. Zobaczymy, czy tu jeszcze coś można wybudować, jakieś inne farmy. Nie, nie. Papaja też nie, tam coś nie bardzo, nic nie chce rosnąć. No, niech będzie tym banana. Tu jeszcze jedna. I tu ostatnia. Mamy jeszcze dziesięć tysięcy. A, znowu zapomniałem, znowu, znowu zapomniałem o tych budynkach. Trzeba je znowu dobudować. Nie wiem, dlaczego coś mi się ta gra dzisiaj zacina, sekundę. Więc pierwsze co to tutaj zbudujemy właśnie te budynki, które potrze- faktycznie potrzebujemy. Jeden. Ups, ten już jest. Mamy już drugi. I trzeci. Ups. A. Nie możemy robić quick build, bo mamy kompletnie zero kasy. Okej. Ktoś powinien się zaraz zadomowić. A, musimy immigration zmienić na all workers. Open doors. Wszak brakuje nam ludzi.
Presidente, our treasury balance.
Patrzcie, jaka metropolia. czterysta cztery ludzi. Ale cholera ucieka. Pieniądze uciekają. Entertainment już prawie zrobiony. Religia też. Jeszcze możemy coś dobudować, ale to... Co tu jest, co tu jest? Zoo! Któż nie lubi zoo?
Niech będzie tu. O, troszeczkę drogi tu zbudujemy. A ile mam pieniędzy? trzynaście tysięcy osiemset, jest ok. Takiej drogi tu gdzieś kawałek. Damy, że to jest priorytet, żeby wybudować. I te dwa też są priorytety, <laughs> żeby nie było. Trochę wyeksportowaliśmy, ale kurde, kasa strasznie szybko ucieka. Muszę te banany zacząć się szybko sprzedawać. No popatrzcie, popatrzcie. Wybory.
Presidente, Tropicans await elections next year.
Wybory są, jak widać, pomiędzy mną, El Presidente dwieście siedemdziesiąt do Piluka Adrian dwadzieścia pięć.
They wish to show their everlasting love and respect for you. They may have used different words, but that does not matter.
Bardzo dobrze. Można wybrać sobie Elections with Speech, Elections without Speech i później jeszcze jest opcja No Elections. Wybierzemy with speech i teraz trzeba coś powiedzieć. Address a hot issue, czyli coś trzeba, coś co może być powiedzmy problemem w danym, e, w danym momencie. Niech będzie housing, to się wybuduje kilka domów, coś, e, do kogoś trzeba się zwrócić, powiedzmy do Związku Radzieckiego, towarzysze, pomożecie, pomożemy. I teraz coś trzeba obiecać. Każdy polityk coś obiecuje, więc i my coś obiecuje, obiec, obiecamy. Sufficient army, natural beauty preserved, high average wage. Um, niech będzie sufficient army. I można teraz posłuchać.
My fellow Tropicans, I am proud that our beautiful country has been acknowledged as a heaven for foreign visitors.
I teraz Amerykanie chcą, żebyśmy wygrali, więc dają nam kasę.
Our tourism rating soaring at the moment, and I believe it will continue to do so for many years to come.
Jeżeli nasza wyspa nie ma kasy, tak się zastanawiam, gdzie tą kasę umieścić. U siebie na koncie szwajcarskim, czy na San Clara? Damy San Clarę, niech będzie.
Yes, there are problems. There will always be problems, especially in the current economic situation.
Okej. Tu jeszcze jest. Pięknie kasy się trzepie.
The shacks in the cities, about which I hear so much these days, is one of them, and it will be resolved, as will all others in time as the global economy stabilizes.
Co to za zadanie? Smoked beef. Nie, bo już nie mam czasu. Misja się skończy po wygranych wyborach, więc to już niewiele, pewnie bananów też już nie zdążę wyeksportować. Już nawet zbankrutować by mi się nie udało.
The unbreakable friendship and love between Soviet and Tropican comrades ensures the dignity of the people for future generations.
Budują zoo, tak jak im kazałem. Entertainment już podskoczył powyżej pięćdziesięciu, więc zniknęło zadanie.
Our close relationship and common ideals will help us find a way to overcome all challenges.
Ale zoo można dokończyć. Zawsze to jakaś kaska z, z biletów.
The development in the past years is obvious to all.
Okej.
Still, there are lots of things to be done.
Co teraz mamy? osiemdziesiąt cztery tysiące, zadowolenie pięćdziesiąt pięć.
As part of my reform plan for my next mandate, I shall see to it that the size of our army is increased.
Wybory na sto procent wygramy. Jeszcze jakiś edykt może tu znajdziemy, który by nam pomógł. Tax cut. A niech będzie. Patrzcie, jak teraz wzrasta na moje.
We will use the whole power of the government to persuade the people for victory.
Pięknie, pięknie. Super, teraz banany. Są tu ludzie, pracują? Pracują. Okej, co by tu zrobić? Co tu uniwersytet, czego on chce? Nie, nie ma Liberty, Happiness. Już niewiele czasu nam zostało.
Presidente, do you know that people call me names because of our
W końcu wygraliśmy wybory w niemalże. Weapons Factory.
Presidente, it seems that after years of collecting the dictator-like...
Można kazać wybudować, ale już tak się nie zdąży wybudować, ale niech będzie. Nie ma miejsca tutaj, to niech to wybudujemy w tą stronę. I dobudujemy kawałek drogi. Coś tu się buduje. Jedna farma. Znowu się zacięło, nie wiem dlaczego. Okej, jest, jest dobrze, wszystkie farmy są obsadzone. I teraz, jeżeli byłby problem z wygraniem ele-, elekcji, można sobie zaznaczyć dolne, żeby wygrać poprzez oszustwo, ale jak widzicie, mam miażdżącą przewagę, więc no need for fraud.
My dear Presidente, election day draws near.
Rozwalimy przeciwnika. Bezproblemowo oczywiście nie, nie, nie fizycznie, tylko na papierze. Ja jestem kulturalnym. Five New Gardens. Niech będzie, zbudujemy i Five New Gardens.
I don't mean to criticize, but the concrete around
Niech będzie ich tutaj kilka. Jest sześć i jest. I wygrałem wybory. Congratulations, el presidente. Gracias, compañero. To już jest koniec misji.
Congratulations, Presidente. You have won the elections.
Dziękuję Państwu bardzo za oglądnięcie. Mam nadzieję, że wyjaśniłem wszystkie opcje.
People are content that no incidents occurred during the election.
Jeżeli potrzebujecie czegokolwiek, jakiekolwiek pytania, piszcie poniżej. Ja w miarę możliwości odpowiem, o ile będę znał.
I have a a dream of a better
E, w tej chwili jest podsumowanie, City Budget, Citizens, Swiss Bank Account i takie jakieś.
A Tropico where there's food and homes for everyone. A Tropico with roads and factories and skyscrapers that touch the clouds above our nation.
Dostaliśmy trzy gwiazdki, czyli było ok. I jest wszystko, wszystko dobrze.
A Tropico without crime and war.
Więc klikamy Win i przechodzimy do następnej misji.
One great nation, an envy of the Western imperialists.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia wkrótce. The B B R Cast.
I have a dream, and some